I od razu z roweru, już taka trochę spocona, przesiadam się na kanapę i oglądam ostatnio na Netflixie drugi sezon Tour de France w sercu peletonu. Jako dziecko zawsze obserwowałam mojego dziadka, który nałogowo oglądał Tour de France. I nigdy nie rozumiałam jakby o co chodzi. Ci faceci przez trzy cztery godziny jeżdżą dzień w dzień i uważałam, że to jest najgorszy, najnudniejszy sport świata. A teraz, jak zaczęłam sama po pierwsze trochę jeździć na rowerze, a po drugie oglądać ten serial, to szczaiłam, o co tam chodzi, jakie to wszystko jest taktyczne, wymagające, trudne i ten. I się wkręciłam. To jest moja nowa sportowa, serialowa faza. Jeszcze, w, sorry, że tak dużo ten, ale polecam, w ogóle mega fajny jest. Ale jeszcze oni do tego tutaj większość czasu gadają po francusku, a francuski jest moim zdaniem takim, takim poważnym językiem. To wiecie, to szo, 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 bo, bo. Dobra, ja może nie będę francuskiego naśladować, bo jestem beznadziejna na takie rzeczy. W liceum miałam trzy lata niemieckiego. W każdym razie ten francuski jeszcze tutaj takiej powagi sytuacji, więc wkręciłam się. Mów do mnie, chłopie, po francusku. Uff. Dobra, ale wypadki na ty, w tym serialu, jak oni jeżdżą po sześćdziesiąt pięć na godzinę, są straszne. Ja w ogóle pochwalę się wam czymś. Sama ostatnio miałam mój pierwszy wypadek na rowerze. Nie wiem, czy tu widać. Ojeju. O, patrzcie tutaj. Na szczęście miałam kask i rękawiczki, więc rękę mam zdartą tylko troszkę tutaj. E, tutaj mam tylko siniaka, no i oberwała najmocniej noga. Ale no jak oni jeżdżą po sześćdziesiąt pięć na godzinę w tej takiej śliskiej lajkrze, straszne, straszne to jest. Dlatego pewnie się też tak wkręciłam, bo cały czas siedzę i się zastanawiam, czy oni to przeżyją.
Ça va t'arriver, mais euh, ça va tellement vite, ça se joue à une demi-seconde. T'as pas le
Avec l'équipe, maintenant on est focus total et complet sur le classement général.
<laughs> Jaka zamianka tutaj nastąpiła. O.
Si vous êtes capable d'aller plus loin.
<clears throat> Ja sobie, kurczę, czajcie się rozchorowałam. Mamy taką piękną pogodę, a mnie jakieś tutaj coś dopadło. No i okazuje się, że chorowanie latem to jest okropny pomysł, bo jest mi jednocześnie zimno i mam dreszcze, więc leżę pod kołdrą w połowie. A z drugiej strony jest mi strasznie ciepło i się obrzydliwie pocę, więc leżę poza kołdrą w połowie.
Jestem zmarznięta i spocona naraz. No nie wiem. Ale dobra, dobra. Żeby też nie było, że ja tę chorobę tutaj spędzam na marno-, mar-, marudzeniu, to w sumie ta choroba też mi się trochę przydaje, ponieważ ostatnio zaczęłam oglądać nowe anime. Nazywa się Black Clover. <clears throat> Zawiesił mi się mózg. Jeju. Chyba katar, mam zacieki z, tak, z kataru, z zatok na, na mózg. Wiem, dobra. Oglądam nowe anime Black Clover, które ma bardzo dużo odcinków, więc właśnie tak ostatnio rozkminiałam, kurczę, z czego w życiu zrezygnować, żeby to obejrzeć, bo jednak nie mam aż tyle czasu. I idealnie jestem chora, więc mam czas, treningi odwołane, leżę, leżę i oglądam. Okej, let's go.
これは私の残りの魔力で直せるか。
Hmm.
そのまままっすぐ。
<clears throat> Moim zdaniem są w ogóle dwa typy chorujących osób na świecie. Są ludzie, którzy jak cho- Ty jak mało papryczek dali?
Nie da w te
Tak?
Przynieść jalapeno?
Ale jest, jest ich sześć.
No może mało, no.
No mało dali mi ich. Dobra, zaraz wezmę jalapeno. W każdym razie są ludzie, którzy jak chorują, to w ogóle tracą apetyt na cały czas choroby. I potem są tacy ludzie jak ja, którzy podczas choroby są trzy razy głodniejsi niż zwykle.
O.
Mm, mm, mm. Ale myślę, że pizza ma takie lecznicze działanie, nie?
Myślę, że tak na gardziołko jest bardzo dobre.
Na gardziołko, no. A papryka nie ma jakichś witamin?
K, P, nie P, kurwa.
Yy, witamina P, no tak.
You have to use chemicals from now on.
Nitrogen.
I know.
Wow. <laughs> Wow, wow, wow. <laughs> Szalony Tadeusz. <laughs> Leci u mnie kolejny dzień chorowania i dzisiaj stwierdziłam, że już jestem tak znudzona tym chorowaniem i czuciem się słabo, że się troszkę umaluję. To na pewno pomoże. Ja z biologii miałam dwójkę, więc ja mogę wierzyć w, w lecznicze, prawda, właściwości makijażu. No ale nic to nie pomogło. Dalej czuję się tak, jak się czułam, tylko wyglądam teraz dosyć zdrowo. Ja sobie wracam do siedzenia, leżenia, bo to Chodzenie nie ma jeszcze dla mnie sensu, ale właśnie jedna rzecz, która w sumie wynikła dobra z tej choroby, to zaczęłam sobie czytać komentarze i nadrabiać trochę, bo w ostatnich tygodniach jakoś mniej zaglądałam i czytałam. Nie miałam na to za bardzo psychicznie tak akurat siły, ale już teraz jestem w psychicznie takiej fajnej formie, że, że czytam, patrzę, odpisuję. No i właśnie tutaj Magda zadała takie pytanie, jak znosisz te komentarze, dlaczego Tadzik nie zostaje z wami? Myślę, że ten komentarz jest spoko opcją, żeby wam powiedzieć, w jakim ja w ogóle teraz jestem miejscu, jeśli chodzi właśnie o bycie domem tymczasowym. Wzięcie Tadzika na dom tymczasowy ogólnie wywołało bardzo różne reakcje na Instagramie i na YouTubie, więc na... jakby tu, tu się działy dwie zupełnie inne historie. Na, na Instagramie zaczęło się od tego, że powiedziałam właśnie, że bierzemy Tadzika i zmieniamy mu imię, ponieważ na wsi on się nazywał Cygan, co obviously pod adopcję jest fatalnym imieniem, więc stowarzyszenie poprosiło nas, abyśmy zmienili mu imię na Tadzik. No i wtedy na Instagramie zaczęły się wiadomości w D M-ach od znawców, za-, zatroskanych znawców, że biednemu psu mieszam w głowie, to jest stary pies, stare psy się już niczego nowego nie nauczą, czemu ja to robię? Tymczasem to jest mit. Stary pies tak samo może trenować, może się uczyć komend, haseł, słów, no jakby bez, bez problemu. Ten mózg, wiecie, dalej dobrze działa. No ale dobra, my zmieniliśmy to imię. Dobra, jakoś ogarnął cud, więc się odczepili po chwili. Potem była z kolei jazda w wiadomościach znowu od zatroskanych znawców, że robimy Tadzikowi operację wycięcia głowy kości biodrowej. Tutaj działo się bardzo, dział się duży rozpierdol. Myślę, że dostawałam tych wiadomości po dziesięć dziennie przynajmniej. Biorąc pod uwagę, że to trwało chyba z tydzień, dwa, no to tych wiadomości już były bardziej setki, więc ja się tak czułam gdzieś tam trochę przytłoczona tym wszystkim. Wiadomości doty-, dotyczyły tego, że masakra, co ty robisz temu staremu psu, męczysz go. Najlepiej byłoby dać mu ciepły kąt i miskę jedzenia i niech w spokoju umiera. Po co go tam tyrasz na operację? No ale oczywiście zrobiliśmy tę operację, no bo rozmawiamy o takich rzeczach z weterynarzem, a nie z internetowymi tam aktywistami w wiadomościach, którzy uważają, że starych psów się nie leczy. No i potem był trzeci temat, czyli fizjoterapia, która trwała łącznie trzydzieści spotkań z fizjoterapeutką. No i też tutaj sypały się wiadomości, że męczysz biednego starego psa, orasz go, ja w ogóle straciłam do ciebie szacunek, straciłaś szacunek w moich oczach i wszystkie takie tam inne rzeczy. No i potem jak Tadzik zaczął biegać, chodzić, skakać i korzystać z życia na maksa, no to nagle nie ma żadnych wiadomości. Więc teraz, jak już wszystko jest okej, to jest cisza, spokój. Natomiast jak te, wiecie, to całe zamieszanie się działo i my sami też bardzo emocjonalnie to przeżywaliśmy, no bo też się martwiliśmy o niego, no to cały czas była taka napierdalanka, więc nie ukrywam, że to Bardzo, było dla mnie bardzo przytłaczające i właśnie miałam takie momenty w tym całym procesie, że się po prostu zastanawiałam, czy przy następnym domu tymczasowym ja w ogóle będę to pokazywać w internecie i być może na przykład następnym razem zostawię to dla, tak prywatnie dla siebie, bo nie wiem, czy mam siłę to znowu przechodzić. No ale wtedy stwierdziłam, że w sumie jebać to. Ja mimo wszystko wolę chyba edukować trochę ten ciemnogród, że stare psy się leczy, że stare psy też się uczy różnych rzeczy, że stare, o stare psy też się dba, bo może to jednak coś więcej zmieni, zamiast się chować i nic nie pokazywać, no nie? No więc takie rzeczy działy się na Instagramie, a w tym samym czasie na YouTubie cały czas działy się właśnie te komentarze, o których tutaj pisze Magda, czyli zostawcie Tadzika, on musi z wami zostać. Ja się zapłaczę, jak on, jak wy go oddacie. Aż do komentarzy typu mam nadzieję, że Michał porzuci ciebie, tak jak ty porzucasz Tadzika. Więc na Instagramie działa się jedna jazda, na YouTubie inna jazda i to wszystko razem połączyło mi się w, taką, w takie mocne uczucie presji i przytłoczenia. Dodam do tego jeszcze, że my tak na żywo tutaj z Tadzikiem też, wiecie, przeżywaliśmy bardzo dużo emocji i się martwiliśmy, mieliśmy dużo wątpliwości, no to jest nasz pierwszy dom tymczasowy i jeszcze taki trudny przypadek ortopedyczny, więc naprawdę było dużo zmartwień i to wszystko razem bardzo podkopywało w tym moją taką mm, pewność siebie i, i taką ogólnie pewność w tej sytuacji. Natomiast myślę, że teraz dzięki temu, że się przez to przebiłam, to w sumie dzięki temu mam jeszcze taką, jeszcze więcej takiego spokoju, pewności siebie w tym wszystkim, więc no, na następne domy tymczasowe będę już na pewno fajniej przygotowana, więc absolutnie nie żałuję jak co. Tak więc wracając do tego pytania, jak ja się czuję z tymi komentarzami, to obecnie czuję się już dobrze, bo nabrałam do tego wszystkiego takiego dystansu i mam wrażenie, że ogólnie troszkę też się stałam silniejsza w tym temacie. Po drodze miałam bardzo dużo słabych momentów, takiego przytłoczenia mm, i takiego poczucia ogólnie, że wszystkich jakoś tak masowo zawodzę. No ale to też oczywiście jest mój problem. Ja sobie nad tym, na terapii pracuję, nad takim people pleasingiem i w ogóle. No ale teraz już jest okej i też bardziej rozumiem, z czego te komentarze wynikają. Wiem, że po prostu ludzie kochają takie idealne, dobre zakończenia i dla wielu osób, które może podchodzą do tematu tak troszkę nieświadomie, trochę niedojrzale, po prostu zostawienie Tadzika byłoby takim idealnym i żyli długo i szczęśliwie i te osoby mają ochotę na takie zakończenie. Natomiast ja gdzieś tam wychodzę z takiego założenia, że zakończenie nie musi być idealne, różowe i, i żyli długo i szczęśliwie, aby było dobre. Zakończenie może być trochę słodko-gorzkie, ale still będzie po prostu takie, wiecie, prawdziwe, wzruszające i wartościowe. No, dlatego my Tadzikowi dalej szukamy rodziny, dalej szukamy domu. Teraz właśnie drugi raz mieliśmy taką sytuację, że ktoś się zgłosił i się wycofał, mimo że znowu była to no, bardzo fajna rodzina, dobrze dopasowana do jego potrzeb. <laughs> Tutaj Tadziczek schodzi.
No i tak e, widać, że, że temat pracuje, ale, ale raczej powoli to idzie. Natomiast my jesteśmy, tak jak właśnie już wspominałam, nastawieni na to, aby dalej być domem tymczasowym. No i pomimo tego, że komentarze są bardzo różne, to ja będę to pokazywać. Po pierwsze dlatego, że mnie to jara, a po drugie dlatego, że właśnie może gdzieś tam zmieni to czyjeś zdanie na temat ym, dbania o pieski. <laughs> Jezu, jaka to jest psiarnia, patrzcie. Jak oni tak w trójkę leżą, to jakoś tak dopiero do mnie dociera, ile to jest psów, jak się ma trzy psy. <laughs> Oj. <coughs> Chwilę pogadałam i się zmęczyłam. No kurczę, ja nie jestem, wiecie co, człowiekiem stworzonym do chorowania. Jednak. Co ty robisz? <laughs> Co ty robisz? Ja w ogóle mega lubię relacje Mango i Coco, bo Kokos, mimo że nie jest labradorem, to się bardzo stara być labradorem. I parę dni temu nauczyła się w ogóle od Mango, jak zrywać sobie samej z drzewa wiśnie, jak znajdować te wiśnie. I najbardziej podobał mi się ten moment, jak zjadły wszystkie wiśnie z tego drzewa, które tutaj widzicie, o. I w pewnym momencie Coco wskoczyła dwoma łapami Mango na plecy, żeby sięgnąć do tych wiśni, które były jeszcze dla niej za wysoko, czajcie? One są po prostu świetne razem. No i rzeczywiście nie mamy już żadnych wiśni. <laughs> Kolejny dzień chorowania, a w sumie apetyt dopitu, dopituje? Dopituje. Dopisuje mi jak nigdy. I mam ochotę na zupę, na coś takiego, wiecie, mocnego, wielkiego, rozgrzewającego. Zrobię sobie ten buldak. Jest to habanero la lime chicken, hot chicken flavor ramen. Brzmi fantastycznie. Mam nadzieję, że to będzie na tyle mocny smak, że będę w stanie go po prostu poczuć.
Mmm. O. A. Ale ostre. No dobra, to sprawdźmy teraz, ile smaku tak naprawdę będę czuła. <clears throat> Hmm. Miło, że przynajmniej czuję ostrość, ale muszę trochę dosolić. A, wiem, jeszcze mam cytrynę, obviously. Cytryna ma dużo witaminy C, <laughs> więc na chorobę do zupy idealnie, moi drodzy. Oczywiście nie jestem lekarzem, więc nie musicie mnie słuchać, ale no, co nieco już w swoim życiu przechorowałam i jakoś ciągle żyję, więc być może wiem co nieco jednak. Mm. No teraz czuję smak. <clears throat> Ostre, ale to jest ostre, ojeju. <clears throat> Dzisiaj już mam się dobrze, więc od razu pierwsza rzecz, poszłam sobie do Lidelka, żeby zrobić zakupy, trochę pochodzić wśród ludzi. No i też już dzisiaj mamy jakąś tam imprezkę zaplanowaną, spotkanie z przyjaciółmi teraz na grilla, już wracam do życia, zarąbiste to jest. Ale po ostatnim weekly dostałam od Was polecan-, polecanko, polecajki, żeby wypróbować, jak co to Tadzik tutaj pije, żeby wypróbować te oto wafle jako podobno najlepsze z wszystkich paprykowych barbecue i takich tam. Tak to wygląda. Pachnie paprykowo. No więc chrupkość moim zdaniem gorsza niż Fitosy i niż W K. Jeśli chodzi o konsystencję, to są takie trochę bardziej flipsowe. Natomiast ta posypka rzeczywiście jest mocno chipsowa. Przez to razem mają taki, dla mnie te wafle mają trochę bardziej mm, taki dziecinny vibe takich flipsów paprykowych. I szczerze mówiąc, oj, co się tu dzieje? O, Michu dzwoni. I szczerze mówiąc, mm, dla mnie Fitosy lepsze. Cześć kochanie, co tam? Zapomniałam wziąć receptę. Mm, no wracając do tematu. Zjem tę paczkę, ale myślę, że więcej nie kupię. Dziękuję za polecenia, ale najwyraźniej mm, mamy po prostu trochę inny gust. Chociaż ważna rzecz, uważam, że smakują lepiej niż W K. No bo W K ma dosyć mało smaku po prostu. I w sumie jeszcze na koniec vloga tylko dodam, że też zaczyna się powoli sezon na morele, więc właśnie kupiłam pierwszą partię. Jeszcze nie za dużo, bo, bo jeszcze trochę im nie ufam, czy są dobre, czy nie. I będę robić zaraz pierwszy mały morelowy dżemik do naleśników, do owsianek. No, więc kurczę, zaczynamy lipiec, latko. Jaram się. Fajnie już być zdrowszym. Słońce świeci. Ach, pięknie, naprawdę pięknie.
Jeszcze ogarnę, ale kurwa, no. Ale z drugiej strony fajnie przystęp powiedziałem, bo już wełny siedzą w środku, te karty gips, ten facet zwiózł wszystko ze sobą. Także to fajnie, nie? Ale...
To jak ona się sypie, Miczu.
Co?
Ona się sypie, patrz na to.
Ten pies?
Patrz na to.
No bo jednak się zje...
Kocitu.
Pierwsza jagodzianka w tym roku.
Okej. Wypowiesz coś o cenie?
dwadzieścia złotych. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt za jagodziankę.
Mm, całkiem, całkiem.
Całkiem, całkiem. No wiesz, ciężko więcej, bo to... Nie, ja jestem zadowolony, z gruba warstwa, z dwa centymetry przynajmniej z tych.
Mm.
Bardzo dobra jest warstwa. Dobra, tylko taka nie za słodka.
O.
No, smakowałaby ci, powiem szczerze, bo dla mnie jest trochę za mało słodka.